Witam Państwa. Chciałbym przekazać kilka informacji na temat naszego analizatora kwantowego. Analizator oczywiście jest urządzeniem, które dba o Państwa zdrowie. Analizuje na bieżąco cały stan Państwa organizmu. Analizuje, w jakim stanie są Państwa narządy wewnętrzne, jaki jest stan energetyczny, jaka jest zawartość minerałów i witamin w Państwa organizmie, co powoduje, że na bieżąco możecie sprawdzać stan swojego zdrowia, nie tylko Waszego, ale Waszych dzieci. Jaka jest różnica między analizatorem, który teraz Państwu przedstawiamy, a badaniem z paznokcia i włosa? Różnica jest taka, że analizator służy całej rodzinie. Możecie podłączyć do analizatora dzieci, rodzinę, bliskie osoby i sprawdzać ich stan zdrowia. Natomiast jeżeli wyślecie do nas włos lub paznokieć, oczywiście włos nie może być lakierowany, nie może być farbowany, tak samo paznokcie mogą być malowane, to w tym momencie otrzymacie Państwo analizę tylko i wyłącznie indywidualną dla siebie. Natomiast po takiej analizie, kiedy Andrzej przedstawi Państwu możliwości powrotu do zdrowia, czyli zakres suplementów, ziół, z których powinni Państwo skorzystać, aby powrócić do zdrowia, to może się okazać, że później Państwo nie będą wiedzieli, czy to przyniosło efekty, jakie przyniosło efekty i jak zmienił się stan organizmu. Więc w momencie, kiedy posiadają Państwo analizator kwantowy, to automatycznie wiedzą Państwo, co dzieje się w organizmie, jaka nastąpiła zmiana w organizmie, co się polepszyło, więc mają Państwo na bieżąco wgląd do swojego organizmu. I to jest właśnie piękne. Najtrudniej ludziom jest zrozumieć jedną rzecz, że w momencie, kiedy zmieniamy życie, kiedy zmieniamy myślenie, kiedy eliminujemy przyczynę chorób, kiedy zaczynamy inaczej się odżywiać, kiedy zaczynamy się suplementować lub odżywiać na surowo, czy używać soków, to bardzo często nie wiemy, jak to wpłynęło na nasz organizm. Więc powstają wątpliwości, powstaje strach, czy to faktycznie pomaga, powstają pewne zaburzenia w naszym myśleniu, bo nie wiemy, jak sprawdzić to, czy nasze działania przyniosły efekty, które po prostu dadzą nam szczęście, radość, uśmiech i zdrowie. Więc dzięki temu, że mamy ten analizator w domu, możemy dokładnie sprawdzić, czy nasza zmiana życia, czy nasza zmiana odżywiania przyniosła rezultaty i jakie rezultaty. Stan których narządów się poprawił, jakie minerały i witaminy mamy teraz w sobie, w jakich ilościach. I w tym momencie, kiedy zmienicie swoje życie, to wyeliminujecie ten czynnik, który powoduje choroby, jak wątpliwość, strach, czy dobrze robicie, czy jednak coś to dało. Wtedy sprawdzacie nie tylko siebie, ale też swoich bliskich i dzięki temu możecie na bieżąco monitorować swoje zdrowie. I po to wybraliśmy ten analizator z wielu analizatorów na rynku, bo jest sprawdzony, sam korzystałem z niego przez wiele lat i zawsze pokazał faktyczny stan mojego zdrowia. To, że nie jem mięsa, to, że nie jem ryb, to, że jestem przemęczony, to, że mój umysł bardzo intensywnie pracuje przy swojej pracy, to, że spalam o wiele więcej przy tej pracy witamin, minerałów, które mi są niezbędne do tego, żeby mój umysł funkcjonował bardzo szybko. Więc w tym momencie cały czas ta wiarygodność tego urządzenia była potwierdzona wieloma wynikami, nie tylko moimi, ale wielu, wielu ludzi. I również wiele ludzi zawdzięcza Andrzejowi to, że odzyskało zdrowie dzięki właśnie tym urządzeniom. Więc serdecznie zapraszam Was do tego, abyście skorzystali z analizatora, abyście sobie kupili go właśnie po to, aby mieć w domu urządzenie, które sprawdza na bieżąco stan Waszego zdrowia. Natomiast jeżeli byście chcieli dogłębnie wiedzieć, jakie pasożyty są w Was, jakie macie choroby, jaki jest dogłębny stan Waszych narządów, to w tym momencie analiza o wiele szersza i głębsza przejdzie przez właśnie to urządzenie, które bada włos i paznokieć. Natomiast i tak później trzeba skorzystać z analizatora, aby zobaczyć, czy właśnie dobór tych suplementów, ziół po prostu był efektywny i abyście konkretnie pilnowali stan swojego zdrowia. Oczywiście tutaj przestrzegam, nie robimy tego tak, że co 15 minut będziemy sprawdzać stan swojego zdrowia, używać analizatora, bo to tak nie działa, o czym mówiliśmy w filmie na temat analizatora. Robimy to raz na jakiś czas, po właśnie pewnej kuracji, po to, aby sprawdzić swój stan zdrowia. Natomiast to, co jest najpiękniejsze w tym analizatorze, to to wtedy, kiedy na przykład stracicie swoje zdrowie poprzez jakieś wirusy z zewnątrz, czy poprzez jakieś przemęczenie, poczujecie się niesympatycznie ze sobą, to w tym momencie włączenie go i sprawdzenie, których minerałów brakuje, których witamin brakuje, który narząd pokazuje Wam się na czerwono, od razu da Wam odpowiedź, co musicie zrobić dokładnie, co musicie zrobić, aby wrócić do zdrowia. I to spowoduje, że nie będziecie brali tabletek na ślepo, że nie będziecie próbowali się regenerować w różny sposób, bo będziecie wiedzieli, który narząd po prostu potrzebuje teraz wzmocnienia i które minerały teraz po prostu zostały wyczerpane i na bieżąco potrzebujecie je uzupełnić. I to spowoduje, że znów bardzo szybko wrócicie do zdrowia. Dlatego wybraliśmy ten analizator, bo jest sprawdzony, takie suplementy, bo są sprawdzone i oczywiście kolejne urządzenia, które po prostu pozwolą Wam bardzo szybko wrócić do zdrowia, cieszyć się życiem, spełniać swoje marzenia. I tego Wam życzę. Bardzo często przyczyną chorób są nasze myśli, czyny i słowa. Również do tego dochodzi nasza karma, nasz ród. Więc mamy przyczyny chorób wynikające z karmy, wynikające z rodu i wynikające ze stylu naszego życia. Te wszystkie warunki odłożą się w naszym ciele i nasze ciało poinformuje nas, że trzeba zmienić swój styl życia. Tą informacją będzie to, co nazwiemy chorobą. I wiele osób nie rozumie swojego organizmu, więc w momencie, kiedy macie analizator kwantowy, możecie sobie sprawdzić, co chce wam powiedzieć wasz organizm. Przez jaki narząd chce was ostrzec albo dać wam sygnał, że musicie o niego zadbać i musicie zmienić swój styl życia. To, jaki narząd odpowiada za jaki aspekt naszego życia, jest w kursie operacji fantomowych. Natomiast mogę powiedzieć tak, że za strach odpowiadają nerki. Za tak zwane leży mi na wątrobie gorzkie żale odpowiadają wątroba. Za wszystkie rozterki, jeżeli chodzi o miłość, o związek, o rodzinę, odpowiadają serce i oczywiście narządy kobiece i męskie, jeżeli mówimy o narządach płciowych. I możecie się dowiedzieć, każdy narząd, jaką funkcję pełni w organizmie. Natomiast jeżeli dostaniecie informację, że ten narząd właśnie potrzebuje pomocy, wsparcia, no to tutaj analizator Wam pokaże, że jest informacja w Waszym organizmie, no i będziecie musieli zmienić przyczynę choroby, czyli zmienić swoje życie. A później będziecie usatysfakcjonowani tym, że analizator Wam pokazał, że było na czerwono i jest na zielono po Waszej zmianie Waszego życia, Waszego odżywiania, również po zastosowaniu pewnych suplementów, produktów, które uzupełnią Waszą drogę. Bardzo często jest tak, że my odżywiając się nie znajdziemy w tym pożywieniu konkretnych witamin i minerałów, które potrzebujemy na już, żeby wzmocnić swoje ciało. Mało tego, ktoś lubi szpinak, ktoś nie lubi szpinaku, ktoś nie będzie brał cynk z pestek dyni, bo nie będzie codziennie jadł pestek dyni. Więc suplementy są takim dodatkiem stworzonym właśnie po to, abyśmy szybko mogli siebie wzmocnić i abyśmy wprowadzili go do stylu naszego odżywiania się. I możemy po prostu ich używać, jak używamy normalnych posiłków. Nie każdy lubi owoce, nie każdy lubi warzywa, zwłaszcza dzieci. No a informacja w organizmie może być taka, że są one niezbędne, aby dziecko było zdrowe. No i wtedy nie będziemy zmuszać dziecka czy siebie do tego, żeby jeść coś, co nam nie smakuje, bo to spowoduje sabotaż w umyśle, sabotaż w naszym ciele. Jeżeli robimy coś wbrew własnej woli, to nie ma z tego efektów dla naszego zdrowia. Następuje energia sabotażu, sprzężenia i nasze ciało się trzęsie. I jakby chce wydalić to, co żeśmy przyjęli. Dlatego jeżeli ktoś nie lubi na przykład jakiejś potrawy, czy jakiegoś warzywa, czy owocu, to w tym momencie może użyć suplementu do tego, aby napełnić swój organizm tym minerałem, tą witaminą, i uzupełnić ten brak, który wystąpił podczas badania analizatorem kwantowym. Dlatego traktujcie te wszystkie produkty jako drogę do Waszego zdrowia i jako pomoc przy zmianie Waszego życia, przy Waszej diecie, przy Waszym odżywianiu. Bądźcie szczęśliwi, wszystkiego dobrego Wam życzę.
Chciałbym Państwu pokazać, jak zakupić nasze urządzenie kwantowe z naszej strony, jak wygląda zakup, jak wygląda rejestracja zakupu, ściągnięcie plików instalacyjnych i oczywiście to urządzenie służy do analizy stanu Państwa zdrowia. Aby zakupić urządzenie na naszej stronie, należy najpierw w przeglądarce wpisać adres naszej strony. Pokażę Państwu, jak to zrobić. W przeglądarce wpisuję www.aronhome.pl. Zostają Państwo przeniesieni na moją stronę internetową i tutaj w zakładce społeczności pojawiają się platformy. Zjeżdżam na sam dół, tu jest platforma Zdrowie. Klikam na platformę Zdrowie i zostają Państwo przeniesieni na nową stronę, gdzie właśnie jest mowa o rezonansie, gdzie jest mowa o pakietach i gdzie można podglądnąć sobie to urządzenie, jak ono wygląda, poczytać opinie ludzi i na tej stronie dokonuje się zakupu tego urządzenia. Jest ono pod pakietem numer 1. Własne urządzenie, bonusy. Jeżeli wybiorą Państwo pakiet numer 1, otrzymają Państwo urządzenie kwantowe Quantum, dostęp do kursu online z analizą wyników, dostęp do zamkniętej grupy na platformie Aronhome. To wszystko w dalszej części filmu będzie omówione. Dodatkowa opcja to interpretacja wyników przez Andrzeja Ciewiertnię. Jest ona dodatkowo płatna. Jeżeli okaże się, że wyniki będą bardzo niezadowalające, niesatysfakcjonujące, to w tym momencie będą chcieli Państwo uzyskać dodatkowe interpretacje swoich wyników, to będzie taka opcja dostępna. Jeżeli się okaże, że te wyniki pokazały, że stan zdrowia Państwa jest niezadowalający i będzie wymagana operacja fantomowa, to po prostu wykonam operację fantomową na Państwa prośbę. Jest jeszcze jedna opcja, aby przejść na tą stronę. Jeżeli wybiorą Państwo stronę aronhome.pl, to również mogą zjechać Państwo na sam dół strony i tutaj również w serwisach Portal Zdrowia, jeżeli Państwo na niego klikną, zostaną Państwo przeniesieni do tej samej strony. Proszę oglądać filmik, on wyjaśni wiele rzeczy. No i w tym momencie wybieram pakiet numer 1, czyli klikam zamów. Zostaję przeniesiony do strony z płatnościami. Jestem na stronie płatności. Tutaj do płatności, do ceny urządzenia została doliczona wysyłka. Wysyłka może przejść przez kuriera DPD, przez kuriera InPost lub przez paczkomat albo za pobraniem.
Teraz, kiedy Państwo chcą dokonać płatności, wybierają sobie opcję. Ja wybiorę opcję InPost, aby Państwu pokazać, jak wybrać paczkomat. Wysyłka kurierem jest bardzo prosta, bo wszystkie Państwa dane trafiają do formularza i wtedy realizujemy wysyłkę poprzez kuriera, którego Państwo wybrali. Natomiast jeżeli chodzi o paczkomat, to trzeba wybrać paczkomat, który jest najbliżej Państwa zamieszkania, abyśmy mogli zrealizować wysyłkę. Mamy tutaj w pakiecie, że czas oczekiwania na urządzenie może być dłuższy niż 2 tygodnie. Jeżeli urządzenie znajduje się w naszych stanach magazynowych, wtedy otrzymają Państwo taką informację i wysyłka będzie natychmiastowa. Natomiast jeżeli musimy zamówić kolejną partię urządzeń, to czas oczekiwania będzie dłuższy, o czym też zostaną Państwo powiadomieni. Przechodzimy do płatności. Wybierz metodę płatności. Jest metoda Blika, metoda przelewy 24 i kart płatniczych. Oczywiście tutaj, jeżeli przejdziemy na przelewy 24, po wpisaniu imienia, nazwiska, adres mailowy. Bardzo ważne jest to, żeby wpisać adres mailowy, którego Państwo używają. W przelewach 24 jest standardowy przelew, czyli zostaną Państwo przekierowani na stronę swojego banku, tam dokonają przelewu i powrócą do formularza, który za chwilę Państwu pokażę. Ja wybiorę płatność kartami kredytowymi, debetowymi, aby Państwu pokazać, jak wypełnić formularz. I teraz wpisuję swoje imię, nazwisko. Oczywiście ja tutaj wpiszę sobie przykładowe imię, nazwisko. Wpisuję adres mailowy, na który zostanie wysłana wiadomość. Bardzo ważne jest, żeby wpisać ten adres, którego Państwo używają, jak już powiedziałem, ponieważ tam zostaną wysłane wszystkie maile. Jak widzicie tutaj, jeżeli jesteście Państwo zalogowani na naszej platformie aronhome.pl lub zakupiliście Państwo jakiś kurs, to system pamięta Państwa dane i po prostu informuje o tym. Jeżeli chcą Państwo otrzymać z automatu wszystkie informacje, to wystarczy kliknąć wyślij link na maila, ale jeżeli chcą Państwo przejść proces ręczny, podać adres i tak dalej, to wystarczy wcisnąć nie trzeba, wpisz dane ręcznie. Jeżeli są Państwo pierwszy raz u nas, no to ta wiadomość się nie pojawi. Teraz wpisuję przykładowy numer karty, datę ważności karty, kod trzycyfrowy, który znajduje się na odwrocie karty, tak zwany CVC i kod pocztowy. Tutaj wpisujemy go bez kreseczek. Bardzo ważne jest to, aby wybrać kod pocztowy, który przypisany jest do karty kredytowej. Przeważnie kiedy mają Państwo kartę debetową czy kredytową, to podając swój adres zamieszkania, ta karta ma ten sam kod. Jeżeli chcieliby Państwo otrzymać fakturkę, to proszę tutaj wpisać NIP, faktura zostanie wysłana na maila. Następnie zaznaczamy, że zapoznałem się z regulaminem, można przeczytać regulamin i dochodzi do płatności. Jeżeli wszystko zostało dobrze wypełnione, to przechodzę do płatności i zostaję przeniesiony Zamówienie zrealizowane zostaje przeniesione do formularza, czyli jak widzieliście Państwo, zamówienie zostało zrealizowane, myśmy otrzymali już informację odnośnie płatności, natomiast Państwo wypełniają formularz wysyłkowy. Tutaj proszę oglądnąć filmik, abyście Państwo wiedzieli, dlaczego wypełniacie ten formularz i jeżeli oglądali Państwo filmik, prosimy przejść do uzupełnij formularz dostawy. Ten filmik jest instrukcją, która pozwoli Państwu przejść przez formularz dostawy. Uzupełnij formularz dostawy, podają Państwo swoje imię, nazwisko. Jeżeli chcą Państwo wysłać to urządzenie komuś, komu zakupiliście go, mamie, babci, rodzicom, dzieciom czy swoim znajomym, to po prostu podajcie imię, nazwisko tej osoby, do której ma trafić nasze urządzenie. Kiedy wpisuję imię, nazwisko, przechodzimy dalej. Tutaj bardzo ważne jest, aby był ten sam mail, który podaliście przy zakupie. Jeżeli się okazało, że chcecie zmienić swoje dane czy dane danej osoby, to tutaj strzałkami możemy wrócić do pierwszych ustaleń, czyli do tych wszystkich pól. Mamy wpisany adres mailowy, taki sam jak przy rejestracji i wybieramy jeszcze raz tutaj kuriera. Ja wybrałem InPost, wpisujemy numer telefonu, system sprawdza, czy jest poprawny. Wchodzimy dalej, wpisujemy miasto do wysyłki, ulicę, numer domu, kod pocztowy. Bardzo ważne, aby nie było kreseczki w środku. I teraz, jeżeli wybraliśmy paczkomat, to znajdź paczkomat, czyli musimy wybrać paczkomat, który jest najbliżej nas. Jeżeli oczywiście wybrali Państwo kuriera, dostawę kurierem, to ta strona się nie pojawi. Ale jeżeli mówimy o paczkomacie, to powiedzmy wpisuję Kłodzko i tutaj mam kilka paczkomatów, wybieram sobie ten numer, powiedzmy ten paczkomat i tutaj mam numer, zaznaczam go sobie, Ctrl C jest kopiowanie i cofam się do strony, czyli tutaj mamy stronę paczkomatu, została otwarta w nowym oknie, tutaj cofam się do strony, już znam numer paczkomatu, więc go wklejam lub wpisuję, no i wyślij formularz. W tym momencie trwa wysłanie formularza do nas i tutaj mamy dodatkowe konsultacje wyników. Mamy taką opcję, że jeżeli, jak powiedziałem, Państwa wyniki będą niesympatyczne i będą chcieli Państwo ją przedyskutować je z Panem Andrzejem, to w tym momencie możecie wybrać opcję wyślij wyniki, tak lub nie. Jeżeli jest to za wcześnie na dzień dzisiejszy, bo nie znacie jeszcze swoich wyników, to wybieracie opcję nie. Zawsze można do tego wrócić.
I tutaj otrzymujemy informację. Na Twojego e-maila, który został podany podczas rejestracji, zostały wysłane wszystkie informacje. W tym momencie możesz wejść na platformę do przestrzeni, gdzie możesz zadawać pytania. Dodatkowo zapoznaj się z instrukcją obsługi. Pamiętaj, że aby zobaczyć instrukcję obsługi, musisz być zalogowany w przeglądarce do platformy EasyCart. Dane do logowania zostały wysłane przy zakupie. Jeśli ich nie pamiętasz, to pod tym linkiem możesz zresetować hasło. Natomiast ja Państwu pokażę, że można się w tym momencie przełączyć już na platformę społecznościową Instrukcja obsługi. Najpierw zrobimy to przez platformę społecznościową, czyli to są te bonusy. Ja to otworzę w nowej karcie i otworzę sobie też instrukcję obsługi w nowej karcie, aby wszystko było wiadome. Otrzymają Państwo od nas maila, którego za chwilę Państwu pokażę, gdzie dokładnie również będą te dwa linki. Jestem na swojej skrzynce mailowej i tutaj po zakupie otrzymałem takiego maila. Witaj, bardzo się cieszę, że jesteś świadomym człowiekiem i inwestujesz swój czas i pieniądze w dbanie o zdrowie swoich bliskich, w zdrowym ciele zdrowy duch i również możemy po prostu kliknąć, przenieść się z maila na platformę. Pierwszy link dotyczy logowania na platformie Aronhome. Jeżeli Państwo nie są użytkownikami platformy Aronhome, to w następnym mailu otrzymają Państwo dane do tego, aby dołączyć do platformy Aronhome. Natomiast jeżeli Państwo są na platformie, to zostaną Państwo przeniesieni do swoich danych logowania. Natomiast w drugim linku tutaj, po zalogowaniu się kliknij tutaj i można już korzystać z kursu. Zostaniemy przeniesieni do kursu, czyli do tego dodatku, o którym wspomniałem wcześniej. Jestem na kursie. Po prawej stronie mamy tutaj analizę wprowadzenia, czyli cykl filmów, które nagraliśmy z Andrzejem, aby wyjaśnić Państwu każdy raport w danym urządzeniu. I podłączenie do komputera plus kod dostępu. To jest filmik, który powinni Państwo obejrzeć, aby zainstalować urządzenie w swoim domu. Najważniejsze w tym jest teraz pobranie pliku instalacyjnego. Należy wybrać podłączenie do komputera i kod dostępu, a następnie tutaj wybrać pliki źródłowe. W plikach źródłowych zobaczą Państwo klucz instalacyjny. Jeżeli powiedzmy będzie zmiana tutaj filmu, jeżeli zmienię film na analiza wprowadzenia, to w plikach źródłowych nie będzie tej wiadomości. Chodzi o to, żeby nakierować Państwa dokładnie na to, jak podłączyć komputer. Czyli tutaj w tym momencie prośba, aby Państwo oglądnęli ten film. W plikach źródłowych jest tutaj link, wystarczy kliknąć na ten link i zostajemy przeniesieni do dysku, gdzie pobieramy sobie pliki instalacyjne. To jest plik instalacyjny setup.exe. Wystarczy, że zrobię pobierz, pojawi się mi folder, gdzie mam zapisać te pliki i w filmie jest pokazane, co dalej należy zrobić i kiedy należy to zrobić. Bardzo ważne jest to, abyście Państwo pamiętali, że te pliki trzeba pobrać dopiero wtedy, kiedy odłączą Państwo program antywirusowy.
Programy antywirusowe mają to do siebie, że jeżeli pochodzą pliki z niewiadomego źródła, to bardzo często je blokują albo sczytują jako wirus. Więc bardzo ważne jest to, aby pobrać to dopiero wtedy, kiedy będziecie mieli Państwo odłączony lub zawieszony program antywirusowy. Cała informacja znajduje się w tym filmiku. I mogę pokazać, jak wygląda ten filmik. Kiedy sobie na niego kliknę, to on zostanie uruchomiony tutaj.
Cały cykl filmów dotyczących, jak zinterpretować wyniki tego urządzenia i co zrobić w swoim życiu, aby
Teraz mają Państwo dostęp do wszystkich filmów, które są połączone z raportami w tym urządzeniu. Andrzej omawia każdy jeden narząd, abyście Państwo mogli zadbać o swoje zdrowie i zrozumieli właśnie te wyniki. Tak mniej więcej to wygląda, jeżeli będą chcieli Państwo wejść na jelita.
Funkcji jelit. Proszę zobaczcie, flora bakteryjna jest fajna. Jeżeli taka flora bakteryjna jest dobra, to znaczy, że często bywa tak, że są drożdżaki na przykład.
Andrzej omawia te raporty w tym urządzeniu na moich wynikach. Więc tutaj macie dostęp do tej wiedzy dodanej, aby zrozumieć wszystkie raporty, które będą Państwo mieli w tym urządzeniu i co najważniejsze, co zrobić, aby właśnie żyć w zdrowiu, szczęściu, radości. Oczywiście będziemy to uzupełniać o kolejne filmy, które tutaj się pojawią, dotyczące pasożytów, grzybów. Teraz mogą Państwo korzystać już z pakietu, który tutaj jest. Bardzo ważne, żeby zapoznać się z tymi filmami. Natomiast w mailu było jeszcze jeden link, link do platformy kursowej. Więc tutaj kliknę sobie na link do platformy kursowej. Muszę zalogować się na platformie kursowej, czyli przez swój login. Państwo otrzymają go w innym mailu lub już go mają, jeżeli zakupili urządzenie przez naszą platformę i pokażę Państwu, jak to wygląda. W momencie, kiedy jestem na platformie, to schodzę sobie tutaj na zakładkę po prawej stronie na analiza biorezonansu kwantowego. Wszystkie osoby, które zakupią urządzenie, będą miały dostęp do tej zamkniętej grupy. Tutaj będą informacje i są już filmy na temat tego urządzenia, natomiast to, co najważniejsze, znajduje się tutaj w tych zakładkach. Tu możecie Państwo wrócić do platformy Zdrowie, jeżeli sobie klikniecie na tą platformę. Czyli tu mamy zakładki, które otwierają Wam powrót do tej głównej strony, jeżeli byście chcieli wybrać kolejny pakiet. Tu mamy dostęp do instrukcji, czyli wchodzimy znowu w tą samą stronę, na której przed chwilą byłem, gdzie mamy dostęp do filmików. Kolejna rzecz to klucz do instalacji, czyli również wchodzimy sobie na stronę, gdzie pobieramy sobie pliki do instalacji.
I kolejna rzecz, konsultacje Andrzej. Czyli tutaj mamy dostęp do dodatkowych konsultacji, jeżeli się okaże, że Państwa wyniki będą nie takie, jak byście Państwo chcieli i chcielibyście skorzystać z tej konsultacji. Za chwilę tą konsultację omówię w innym filmie. Jak widzicie, wszystko jest proste, łatwe, przyjemne i można z tego korzystać. Będziemy oczywiście tą wiedzę uaktualniać. Tutaj możecie zadawać pytania w tej strefie. Andrzej będzie również odpowiadał na te pytania, więc w ten sposób można pracować nad własnym zdrowiem. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i myślę, że wszystko zostało pokazane w bardzo prosty sposób. Dziękuję za zakup tych urządzeń i myślę, że uratują one życie wielu, wielu ludziom, tak jak ratowały życie do tej pory.